Rozmowa o Polsce. Rozmowa o Polsce.
W Warszawie profesor Józef Szaniawski, witam, dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry wszystkim państwu.
Będziemy rozmawiać o żołnierzach wyklętych. Państwu już tydzień temu zapowiedzieliśmy tą rozmowę. No pierwszego marca byłby, gdyby to nie był rok przestępcy, przestępny nawet dzisiaj, bo dwudziesty dziewiąty dzień lutego na kalendarzu. Ale nie zaczniemy od tego. Wiem, że gdzieś tam w Warszawie oczywiście podgląda pan to, co dzieje się na stadionie. Jaki wynik, tylko zapytam?
Mija pół godziny meczu, w tej chwili dokładnie jest zero zero. To jest tak zwany, mówiąc językiem piłkarskim, mecz o pietruszkę. Spotkanie, spotkanie towarzyskie, które
No, ale otworzyli na sto dni przed, przed rozpoczęciem Euro, otworzyli stadion, który, w którym z całą pewnością będzie wiele kontrowersji. No i pewnie część tej kontrowersji również pojawi się na naszej antenie. Jak o Polsce rozmawiamy, no to nie sposób nie mówić o Narodowym Stadionie, no na którym tak naprawdę no to będzie kilka spotkań rozegranych, a co się potem stanie?
potem w przekonaniu bardzo wielu ludzi, którzy się na tym znają, lepiej ode mnie, to może być w przeciągu roku, dwóch, a najdalej trzech, bankructwo Stadionu Narodowego, bo po prostu nikt na nim nie będzie grał częściej jak dwa, trzy razy do roku. I tych imprez typu Madonna, która będzie akurat występowała w Powstania Warszawskiego w tym roku, też nie będzie za dużo. Wrócimy do rzeczywistości, czy będzie największy bazar w tej części Europy, a na pewno w Warszawie, tak jak był przez kilkadziesiąt ostatnich lat na dawnym Stadionie Dziesięciolecia, czyli obecnym Stadionie Narodowym.
Aż trudno sobie wyobrazić, że no, no jednak na pięknym obiekcie, bo wszyscy pieją, że to jest wspaniały stadion, nie będą odbywały się spotkania, ale może się będą odbywały, no może tam coś się wydarzy jednak.
Wie pan, nie sądzę, żeby za często, bo Legia ma swój stadion w Warszawie, Polonia ma swój stadion i nie będą rozgrywały meczu, to są kluby prywatne, będą chciały grać na swoich boiskach, zarabiać pieniądze. A za stadion narodowy będzie płacić, trzeba, nie tylko nie będzie można zarobić, ale trzeba będzie płacić za to. Reprezentacja narodowa będzie miała parę do rozegrania meczy w ciągu roku, ale to także są stadiony, proszę pamiętać, w Chorzowie, we Wrocławiu, w Gdańsku, w Poznaniu. Ten warszawski jest jednym z pięciu takich stadionów. Poza tym zapełnienie go przy cenach takich, jakie są, to będzie bardzo trudne, no bo ludzie trzymają się za kieszeń. Wie pan, gadanie, gadanie o tym, że będą przyjeżdżali do Polski piosenkarze, jacyś, jakieś zespoły rockowe, no nie wyobrażam sobie, żeby były to występy za darmo, a za pieniądze się nie zapełni sześćdziesiąt tysięcy ludzi. Zresztą występy przyjeżdżali dotychczas do Polski, mieli gdzie śpiewać.
bardzo ryzykowne, zwłaszcza że stadion został wybudowany jako tylko stadion piłkarski. Proszę sobie wyobrazić, na nim nie ma w ogóle bieżni i nie jest przewidziane, że była bieżnia. Czy żadnych innych zawodów tutaj nie będzie można rozgrywać poza futbolem. Dosyć absurdalne.
Hm. No, zobaczymy, jak to będzie. Absolutnie nie będziemy Państwu zajmować się czasu Stadionem Narodowym. Niech sobie grają, jakby któryś...
Jeśli można, halo?
Gol? Gol? Jest gol?
Co do, co do urody tego stadionu, o czym pan mówił, no jak się ludzie przyglądają temu z bliska, to jest coraz więcej przeciwników tej urody. To jest tak jak, wie pan, jakaś panienka w telewizji, gwiazda, się rozmaluje z makijażu, spotykamy ją gdzieś tam w Subwayu czy na ulicy, no to, to, to niekoniecznie wygląda tak jak w telewizji. Tak samo zdaje się z tym stadionem będzie.
Dzisiaj o żołnierzach wyklętych jednak rozmawiamy i skoncentrujmy się na tym. To jest Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych, obchodzony pierwszego marca, czyli oficjalnie jutro. Od kiedy takie święto jest w Polsce?
Od dwa tysiące jedenastego roku decyzję w tej sprawie na wniosek prezydenta Rzeczpospolitej Lecha Kaczyńskiego podjął Sejm i to jest oficjalne święto państwowe, Narodowy Dzień Żołnierzy Wyklętych, ustanowiony na pierwszego marca i w tym roku będzie obchodzony już oficjalnie po raz drugi.
Czym są? Kim są właściwie żołnierze wyklęci? Czyje to tak naprawdę jest święto?
No, to jest święto narodowe, czyli całego narodu, ale to jest święto, które ma upamiętnić tych żołnierzy Armii Krajowej, którzy po tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym, czterdziestym piątym roku podjęli walkę z nowym okupantem Polski, czyli z Rosją Sowiecką. To byli ci najbardziej zdeterminowani, najbardziej bohaterscy i najbardziej patriotyczni żołnierze Armii Krajowej, którzy po czterdziestym czwartym, czterdziestym piątym roku zrozumieli, że na miejsce jednego okupanta, jakim były Niemcy hitlerowskie, przyszedł nowy okupant, czyli Rosja Sowiecka, razem z reżimem komunistycznym, czyli marionetkowym rządem Bieruta, Osóbki Morawskiego i Gomułki, który Stalin narzucił Polakom. I w tym okresie czterdzieści cztery czterdzieści pięć w Polsce w konspiracji niepodległościowej było prawie dwieście tysięcy ludzi, czyli e, dwa razy tyle, co w powstaniu kościuszkowskim i tyle samo, co w powstaniu styczniowym. Więc jeżeli obchodzimy tamte powstania przeciwko Rosji, przeciwko zaborcy, to także musimy pamiętać o tych żołnierzach, którzy walczyli z Rosją Sowiecką, z totalitarnym reżimem komunistycznym w latach czterdzieści pięć czterdzieści siedem, a jak dzisiaj już wiadomo, ostatnim żołnierzem wyklętym był Józef Franczak, którego zabito w czasie obławy U B Dopiero w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku zginął w walce.
Bardzo długo żołnierze wyklęci musieli czekać na to, żeby naród docenił to, co robili. No i całe święto rok temu, dopiero od roku przecież obchodzone. Jak ważne to będzie w świadomości Polaków, jakie obchody przewidują się, przewidywane są w Polsce?
No, przewidywane są przede wszystkim obchody przed grobem Nieznanego Żołnierza, a także w Warszawie na placu Marszałka Piłsudskiego, a także w Archikatedrze w Bazylice Świętego Jana Chrzciciela na Starym Mieście w Warszawie, gdzie będzie uroczysta msza pod przewodnictwem eminencji księdza kardynała Kazimierza Nycza, ale będą upamiętnione także wszystkie miejsca, w których byli mordowani żołnierze wyklęci. Trzeba powiedzieć, że w sumie wydano osiem tysięcy wyroków śmierci, ale żołnierzy wyklętych zginęło ponad dwadzieścia tysięcy, bo byli mordowani także bez wyroków. I tą główną katownią, tym strasznym więzieniem, gdzie większość tych wyroków miała miejsce, to była oczywiście ulica Rakowiecka w Warszawie, gdzie jest tablica pamiątkowa na murze tego więzienia i tam będą też uroczystości, ale uroczystości będą także w innych miejscach e, upamiętniających żołnierzy wyklętych, w tym na tak zwanej kwaterze E na cmentarzu wojskowym na Powązkach. Tam są pochowani e, w nie mniej niż trzystu, a być może ponad pół tysiąca zamordowanych w więzieniu na Rakowieckiej, w katowni Naoczki, żołnierzy Armii Krajowej, których mordowano o świcie, wykonywano na nich wyroki śmierci, po czym przywożono ciężarówkami na śmietnik pod murem więzienia, pod murem cmentarza na Powązkach Wojskowych i tam wrzucano do bezimiennych dołów, zalewano wapnem, także nie ma nawet ich szczątków. Tam prawdopodobnie są szcząt, został pochowany także, czy właściwie nie pochowany, wrzucony do dołu bohaterski rotmistrz Witold Pilecki, czy bohaterski szef K D W Armii Krajowej generał Emil Fieldorf-Nil.
Obchody obchodami, ale tak naprawdę liczy się pamięć i świadomość w społeczeństwie tego, co wydarzyło się. Czy ta świadomość jest, czy młodzi ludzie uczeni są w szkołach tej części historii, która była tak skrzętnie pomijana?
Wie pan, nie są uczeni. W świadomości społeczeństwa tego nie ma. Co gorsza, w Warszawie upamiętnia się jeszcze pomnikami okupantów, czyli soldatów Armii Czerwonej. Ma swój pomnik zdrajca narodu generał Berling. Jest ulica Armii Ludowej, czyli formacji sowieckiego N K W D, a żołnierze wyklęci nie są upamiętnieni. Ale powiem panu coś więcej. Najsłynniejszym polskim żołnierzem wyklętym, to znaczy skazanym na karę śmierci przez polski sąd na służbie Rosji, To był w osiemnastym, to był w osiemnastym wieku, w drugiej połowie osiemnastego wieku, generał Kazimierz Pułaski, bohaterski obrońca Jasnej Góry, który został skazany w kapturowym, zaocznym procesie przez Polaków na służbie Rosji i oni wydali na Kazimierza Pułaskiego wyrok śmierci. On musiał uchodzić aż do Ameryki, gdzie znalazł swoją drugą ojczyznę, tak jak pan i ci, którzy nas w tej chwili słuchają, bo dla y, wielu milion, wielu tysięcy Polaków represjonowanych w Polsce, nie tylko za tych, którzy pojechali za chlebem do Ameryki, y, byli tacy jak Kazimierz Pułaski, czy Tadeusz Kościuszko, czy wielu, wielu innych, chociażby żołnierzy Armii Krajowej, którzy znaleźli się w Chicago, w Ameryce. Y, Oni byli wyklęci, bo zostali skazani w Polsce i e, zostali określeni jako bandyci, przestępcy. Tak był właśnie określany Kazimierz Pułaski. Pan, panie redaktorze, akurat doskonale wie, że w stolicy Polski, w Warszawie, nigdy nie było i dotąd nie ma ulicy Kazimierza Pułaskiego, bohatera Polski, Ameryki. Dlatego, że walczył w Konfederacji Barskiej przeciwko e, zdrajcom, targowiczanom, zdrajcom narodu polskiego, którzy służyli Rosjanom.
Wróćmy do tego momentu, porozmawiajmy trochę więcej na temat generała Święto Bohatera Obojga Narodów oficjalnie w najbliższy poniedziałek w stanie Illinois. Dużo urzędów będzie nieczynnych, szkoły nieczynne, chociaż to święto nie jest już tak celebrowane jak chociażby w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku, to jednak ta pamięć pozostała. I my ulicę mamy Pułaskiego, jak pan dobrze wie, kawałeczek od naszej redakcji, chociaż tam przerywa się troszeczkę bardziej na południu, gdzie inne święta się obchodzi i ma inną nazwę. Generał Kazimierz Pułaski, no właśnie, ten kontrowersyjny wyrok śmierci. Jak do tego doszło, bo przecież mówi się o porwaniu króla, o, o, o całym tym spisku. Zdradźmy trochę więcej szczegółów i, i powiedzmy, dlaczego do tego doszło.
Wie pan, wyrok był niekontrowersyjny, tylko był jednoznaczny. Polacy na służbie Rosji, na służbie carycy Katarzyny drugiej, ambasadora rosyjskiego w Warszawie, skazali Polaka, Kazimierza Pułaskiego, generała, przywódcę Konfederacji Barskiej, tego, który obronił Jasną Górę przed armią rosyjską, proszę pamiętać, co też jest ukrywane w historii, bo się mówi tylko o oblężeniu Jasnej Góry przez Szwedów, o tym, że armia rosyjska oblegała Jasną Górę, klasztor jasnogórski, że obronił ją Kazimierz Pułaski, to się nie mówi. I oto ten sąd skazał Kazimierza Pułaskiego na karę śmierci. Jeśli idzie o porwanie króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, to trzeba powiedzieć, że to był targowiczanin, zdrajca, kochanek Katarzyny drugiej, który został królem Polski na ostatniej wolnej elekcji, gdzie pięć tysięcy szlachty, posłów na Sejm było jak gdyby eskortowanych przez korpus rosyjski, który stał wokół nich. To było prawie jedenaście tysięcy żołnierzy rosyjskich, a pięć tysięcy posłów. Taka była proporcja, tylko za to, że e, Stanisław Poniatowski tarmosił tłusty biust carycy Katarzyny drugiej. E, Został królem Polski z nadania Rosji. To tak jakby ktoś porwał Gomułkę, albo Bolesława Bieruta, albo Jaruzelskiego, to byli wszyscy zdrajcy narodu. Niech to będzie powiedziane jednoznacznie. Targowiczanie to byli ci zdrajcy narodu, którzy służyli z zapałem Rosji Sowieckiej, sprzedawali własną ojczyznę Moskwie. I oto takiego zdrajcę narodu usiłował porwać, bo to mu się nie udało. Eee, właśnie Kazimierz Pułaski i grupa konfederatów, a nawet nie on osobiście, tylko to jest dosyć wątpliwe, czy on nawet wydawał rozkazy, bo nie było wtedy telefonów komórkowych ani maili.
No bardzo to przeżywał te listy, które napisał w tym czasie. Jeszcze się zachowały. Trochę pamiątek jest również w Muzeum Polskim w Ameryce, więc warto o Kazimierzu Pułaskim na pewno więcej poczytać. No i będzie ku temu szansa, bo obchody są w poniedziałek właśnie w Muzeum Polskim oficjalne, więc państwo mają szansę.
Jeśli, jeśli można jedno zdanie, to proszę pamiętać, że dla zdrajców Polski Kazimierz Pułaski był kimś, kogo był przestępcą, którego skazali na śmierć, a pierwszy prezydent Stanów Zjednoczonych, George Washington, uznał jego bohaterstwo, mianował go generałem i dowódcą całej kawalerii amerykańskiej.
Mhm.
Proszę pamiętać, że Kazimierz Pułaski, podobnie jak Tadeusz Kościuszko, to nie byli zwyczajni generałowie Armii Stanów Zjednoczonych, oni byli ojcami założycieli, ojcami założycielami Armii Stanów Zjednoczonych i tak są czczeni w stolicy Ameryki, w Waszyngtonie, gdzie Pułaski ma na Pennsylvania Avenue, dokładnie w samym środku, między Białym Domem a Kongresem, wspaniały, piękny pomnik na koniu, w samym środku Waszyngtonu. A w Polsce, w Warszawie nie ma nawet ulicy.
Ech, wielu ulic nie ma, niektóre są. O tych pamiątkach z przeszłości kiedyś też na pewno porozmawiamy w naszych spotkaniach, ale dzisiaj możemy, musimy kończyć. Jaki wynik spotkania?
Nie no, zero zero. Ja na długo, na dużo nie liczę. Proszę pamiętać, że w rankingach e, międzynarodowych Portugalia jest e, nawet piąta, ex aequo tam piąta, siódma, a Polska jest na siedemdziesiątym miejscu, to nie miejmy złudzeń.
Szósta chyba, tak?
E, to jest mecz towarzyski, on w ogóle nie ma znaczenia.
Ale minister Mucha mówiła, że będzie dwa jeden dla Polski, więc mam nadzieję, że jeszcze kilka bramek padnie w drugiej połowie. Kolejne spotkanie, następna część rozmów o Polsce już za tydzień o tej samej porze. Dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Z Warszawy profesor Józef Szaniawski. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Ile tych bezimiennych w lasach pogrzebanych, ile tych rozstrzelanych nawet bez sprawdzenia danych, ile łez musiała wylać nie jedna matka biedna. Gaśnie ogień na Podhalu, ginie Polska niepodległa. Agenci, kolaboranci, tak to jest już od stuleci. Ja nie dam się zbałamucić, tak wychowam swoje dzieci. Ku waszej pamięci żołnierze wyklęci. Komuniści mordowali, teraz chodzą uśmiechnięci. Dla nich wrogiem był śmiertelnym, to o wolną Polskę walczy. Za zdradę się nachapali, że na zawsze im wystarczy. Wywalczyliście do końca, aż wróciliście na tarczy. Ja nie wstydzę się polskości nigdy i za żadne skarby. Kładli z dumą swoje życie na ten szaniec jak kamienie. Polegli w nierównej walce, lecz mieli czyste sumienie. To jest przeciw tym, co plują na ofiarę waszej śmierci. Za walkę o wolną Polskę chcą wymazać was z pamięci. W miejscach katyńskich grobów porosły już trawą. Wy nie bojąc się niczego nie daliście za wygraną. Dla was niepodległa Polska była najważniejszą sprawą. Niech kajdany państwa pękną, Polacy na nogi staną. W miejscach katyńskich grobów porosły już trawą. Wy nie bojąc się niczego nie daliście za wygraną. Dla was niepodległa Polska była najważniejszą sprawą. Niech kajdany państwa pękną, Polacy na nogi staną. Ci, co za butelkę wódki mordowali patriotów, dostają emerytury, żyją bez żadnych kłopotów. Specjaliści od P R-u wypuszczają tony gniotu. Zdrajców usprawiedliwiają, z Polaków robią idiotów. Ofiary ubeckich więzień i wojskowej informacji gniją gdzieś w tej ziemi w czasach demokracji. Ta muzyka żąda prawdy, nie moich prywatnych racji. Walczy o pamięć poległych bohaterów naszej nacji. I choć wiem, że w tym zgiełku rzucam tylko kilka słów, to prawdy kilka kropli spadnie na te kilka głów. Niech ten biały, dumny orzeł się odrodzi w sercach znów, żeby młody polski naród urósł siłę i był zdrów. Teraz żołnierze wyklęci ze wszystkich okręgów. Klękam na kolana, składam hołd dla bohaterów. Biało-czerwona flaga w moim sercu wbita tkwi. Wy skończyliście w tych barwach, blada twarz i plama krwi. W miejscach katyńskich grobów porosły już trawą. Wy nie bojąc się niczego nie daliście za wygraną. Dla was niepodległa Polska była najważniejszą sprawą. Niech kajdany państwa pękną, Polacy na nogi staną. Kiedy sługusy Stalina urządzały wam rzeź krwawą, wy nie bojąc się niczego nie daliście za wygraną. Dla was niepodległa Polska była najważniejszą sprawą. Niech młodzi o tym usłyszą i nie godzą się z przegraną.